No musiało minąć kilkaset lat, żeby polscy alchemicy znaleźli sposób na wytwarzanie płatków złota i srebra z drewna, mój drogi, z drewna, najlepiej z polskich lasów.
Nareszcie.
Zobaczmy.
I jak ujawniły dwie posłanki Koalicji Obywatelskiej, w tym Magdalena Filiks, o której ostatnio było głośno w bardzo zresztą tragicznych okolicznościach, przeprowadziły kontrolę poselską i ujawniły, że w konkursie, jaki tytuł? Drewno jest z lasu. Odkrywczy tytuł, musi pan przyznać. Drewno jest z lasu. Że Lasy Państwowe rozdały jedenaście milionów złotych w większości parafiom, które wnioski, których wnioski nie miały związku z celem konkursu.
No miały związek, bo to było zapisane, że jeżeli dostały pieniądze, no to...
A wie pan, jaki był cel konkursu? Chodziło o promocję architektury drewnianej i drewna jako naturalnego surowca.
No i co, parafie nie mają drewnianych elementów, szanując urząd.
Z, tych, z tej kontroli poselskiej wynikało, że jedna z parafii otrzymała czterdzieści trzy tysiące złotych na zakup książeczek płatkowanego złota i srebra, inna na złocenie ołtarza i drogi krzyżowej albo na wydanie książki o kościołach. No jak to się miało do, cel, do celów tych...
No jak jest złocenie, czyli że mamy drogę krzyżową, która jest wykonana z drewna, jest dotycząca kwestia konserwacji i obiektu sakralnego, który jest drewniany, no to nie znam, nie znam szczegółów.
A książka o kościołach też, to rozumiem, tak?
Drewno jest z drewna, z, z lasu, tak?
Z lasu, z lasu, z lasu.
Czekaj, że drewno jest z lasu, mój drogi.
Drewno jest z lasu. To jest naj, najważniejszy program edukacyjny. Bardzo się cieszę. I no nie wiem, czemu się czepia ta pani, bo przecież wszyscy dobrze wiemy, że rzeczywiście wydanie książki, która pociąga za sobą wycięcie troszeczkę dżungli amazońskiej, to jest też związane z drewnem. Więc drewno jest z lasu, taki program edukacyjny dla kościołów polskich. Fantastyczna sprawa.
Znaczy, wiesz, pod, podpowiem, że jako wydawca trochę muszę wiedzieć o papierze na dzisiaj. On jest coraz mniej drewniany. Coraz mniej.
A jest art, taki jak artificial, tak?
To znaczy, wiesz, technologia idzie w ten sposób, żeby tego drewna zużywać jak najmniej z przyczyn e, oczywistych i on jest coraz bardziej chemiczny. Niemniej, no chemiczny, czyli jak powiedziałem na wstępie, to można powiedzieć prawie alchemiczny.
Alchemiczny, tak.
Zobacz, jak proste jednak jest zamiana drewna, które jest z lasu, na złote płatki. A czterdzieści trzy tysiące na przykład.
Nie, nie, nie wiem, drogi przyjacielu, czy u was w kongresówce istnieje takie określenie jak siano. Nie w tym sensie trawy ścinanej i suszonej, tylko jak się mówi w Krakówku czasami, no jedzie sianko, jedzie sianko, czyli pod stołem będzie wręczana kasa, proszę państwa, tak? Więc ten program pierwotnie nazywał się Siano jest z lasu. To taka była. A, siano jest z lasu, ono jedzie do tych, którzy wiedzą, jak to ładnie nazwać. Zwłaszcza te złoto, te płatki złota, to, to jest niezwykłe, bo one mogą służyć do tak wielu celów. I ciekaw jestem, bo Donald Tusk zapowiedział, że będziemy usuwać religię ze szkół. No, Ale ze złot-, płatkami złota również. Bardzo bym chciał, żeby jednak to złoto wróciło do, do, do nas, do obywateli, ale to chyba zbyt naiwne.
Wiesz co, na to chyba, na to chyba za bardzo nie, nie możemy liczyć, bo słyszałeś pana ministra, który powiedział, no ale że co, że w parafiach nie ma drewnianych elementów?
Nie ma. Tak. Też tak, drewniany ksiądz, drewniani wierni, to, to wszystko się zdarza. Mam nadzieję, że tylko gosposia nie jest z drewna, bo jaka to byłaby pociecha w parafii, prawda?
No nie, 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 to, to do tego dopuścić nie możemy. Tam jeszcze, wiesz, w tej rozmowie padło, że jakoś tak się dziwnie złożyło, że te parafie, które są beneficjentami tego programu, czy to na płatki złota, czy to na wydanie książek, tak swoją drogą, że ja na to jako wydawca nie wpadłem, że powinienem w konkursie Drewno jest z lasu złożyć jakiś wniosek o dofinansowanie <laughs> książki. No ale to jak widać...
Marcin, ile, ile nam programu, bo nie jesteśmy tak przedsiębiorczy jak pisowcy ani Kościół Kat, więc powinniśmy brać udział w tym wszystkim, tak.
Tak. Nie. Ale tak się złożyło, że te parafie są z tych okręgów wyborczych, które są okręgami Solidarnej, Pol- Solidarnej Polski w ramach Zjednoczonej Prawicy. Taki zbieg okoliczności jeszcze nadszedł. To myślę, że może dlatego, że Warszawa nie jest okręgiem Solidarnej Polski, to ja bym miał mniejsze szanse w programie.
Jeszcze, jeszcze nie jest, już za chwilę. A tak poważnie mówiąc, bardzo jestem ciekaw, jak pan prezes, niech nam żyje wiecznie na Żoliborzu, to znosi, bo za chwileczkę okaże się, że wszyscy modlą się nie do Zjednoczonej Prawicy i do niego, tylko do z mojego krajana, kolegi, prawnika wybitnego Zbigniewa Z., który wyraźnie prowadzi ofensywę i za chwileczkę będzie już nie tylko niezbędny w Sejmie, aby wygrywać głosowania, ale być może przyjmie część pisowców do swojego grona.
Reset Obywatelski.